Z Księgi parodii. Eryk Lipiński, Julian z Łodziei, Ślesorz. W studniech coś nie wadziło, rurze chrapło uraźliwie, aż do wszetecznego wycia, wody przeto kapały ciurkami. Domowych śrzodków wypróbowawczy, glimanie w rurzech szczeciną zębową, dmuch w otwór, a dopytywanie gębą, etc., ślesorza krzyknąłem. Ślesorz beł nietęgi, słuszny, szczeć na jagodach miał siwe, a zrzenice zeszkliwem na ostronosie. Spode łba spozierał wielgachnymi barwy sinej okami jakimś załzawionym wzrokiem. Do studniech wstąpił, powiertnął kranami na wsze strony, młociem po rurzech ćknął, a tako pry. Ferszlus trza roztrajbować. Poradata chyża zaafektował mi przeto, nie mrygłem atoli, a zapytałem. A wżdy? Ślesorz beł dziw moją ciekawostką, przeto po pierwszym odrzuchu dziwu, które to urzeziło się ujrzeniem ponad szkliwem, krząknął, a rzekł. Acz ci droselklapa tandetnie blindowana i ryksztosuje. Ano, rzekłem, prześ zrozumiawszy. Iżbych droselklapa była w czas swój kunsztownie zablindowana, nie ryksztosowałabych wnet i roztrajbowanie ferszlusu byłobych nie trza. A przeto chyba. A chutniej trza pufer lochować, libo dać wżdy szprajc, abych śtender urychtować. Trzykrat młociem po kraniech ciepłbych, głowiem kiwłbych, a rzekłem. Siła słych. Ślesorz spojrzał z dziwem. A co słych byś? Słych by śtender nie udychtowany. Ale bardzo wierę, wżdy moiściewy pan mu da trafunkowy szprajc przez lochowanie pufra, wżdy droselklapa bych zablindowana, nie będzie przeto ryksztosować, a dufam ferszlus będzie roztrajbowany. A ślesorza lutem, a bezczelnym wzrokiem pomierzyłbych. Powiadanie moje żadne, a nie szalant, gdych sypłem słowy w życie raz pierwszy słuchawszy, spędła stropiech ślesorza ascetusa. Poniuch, iżby musiech czem dopokąd mi impon uczynić. Ale wżdych nie uczynię, bych holajzy nie wzionech, a cenność reperarutu czas ostawił, abych poczesnością kosztum nie przymiażdżyć. Cenność będzie wżdy, talarów bitych 7, a groszów polskich 85. Mało niewiele, mówię spokojnie. Myślałech co dwakroć. A k temu, co holajzy tyczy, azoż potrzeby nie dowidzę, byś moiściewy panie dodom miał kroki fatykować. Przeto przez holajzy sprobiem. Ślesorz bladym był, a nawidził mnie szpetnie. Śmiechnął drwiąco rzekąc, przez holajzy? Jakbych przez holajzy loch bajtel krypować, wżdy był trycher na szoner zdziałany, to ino. Ale bocian krajcowany i we flanszy culajtungu nie stało, iż na sam abszperwentyl nie uczynię. A moiściewy, zakrzyknąłem, ręką rozkidnawszy, czegoś śladnego anim się spodziewał od niego. Wżdyć ten trychter podług sądzenia waszego nie na szoner zrobion? Ha, he, hi! Pusty chichot mi uchwycił, tedyć na Boga litość krajcowan.
A jako gdyć, bardzo warkł ślesorz, wnet ci by ma kajle na Iberlaufie. Lica moje barwa szkarłatszy do uch, a szeptem wstydząc. Wżdyć ino, zobaczych, iż na Iberlaufie kajla. A takom odda nuch honors, przez holajzy ani poczuje. I szedć po holajze. Wżdy z przyczyny kajli na Iberlaufie trychter akuratnie uczynion był na szoner, ani krajcowany i przez holajzy, ani jak nie udałobych zakryptować lochbajtla w celu udychtowania pufra i daniaż mu szprajcy przez lochowanie śtendra, bych roztrajbować ferszlus, któren dych szpetnie czyni, iżby drosselklappe tandetnie zablindowano i dneś ryksztosuje. Dziękuję.